Siema ludzie, dzisiaj zobaczycie efekt naszej, naszego gór, naszej górki z T N T. Dobra, tu na dole poprowadziliśmy czerwony proszek w ramach bezpieczeństwa prosto do dźwigni. Teraz na mój przyjaciel się ustawi specjalnie, już bo już zachodzi słońce, musimy się spieszyć. Dobra Łukasz, odpalaj! No i zobaczymy jaki efekt. Fajerwerki na maksa!
Tak mi się podobało.
I co, podobało się? To jeszcze nie koniec. Teraz się dopiero skończyło, wiecie?
Zobaczcie sobie dziurę.
Zobaczcie dziurę. Końca nie widać. Prosto za...
Specjalnie dla Was będzie specjalny prezent. Spłyniemy spływem Dunajca naszego.
Nie, Łukasz, proszę cię. Nie być taki głupi. Zachodzi...
Nie, nie mów, nie mów.
Zachodzi słońce. Adminium! Patrzcie, te nasze piękne adminium. Wie, że tu była... Ludzie, wiecie, że on mi zdetonował kopalnię. O, tu była moja kopalnia. Zdetonował mi ją. Łukasz, zabije cię. Zdetonowałeś mi kopalnię.
Gdzie jest wyjście? Tam czy tam?
U góry.
A, tu?
Tu nie.
A gdzie? Tam?
Szukaj. Przepraszam, musimy wyjść z tego.
Przepraszam.
O, mamma mia. Mój kolega zaś się wykupia. Dobra.
Jak widzicie, wszystko lubię.
Pokaż im na moją świątynię. Odpal, odpal to i siomi stąd, bo mi...
O.
I, a spróbuj mi coś podsadzić w świątyni. Świątyni, świątyni mi, pokaż im świątynia. Tu się...
Aleluja.
Cicho być. Tu się modlimy do Najświętszego Allaha.
Hosz, hosz.
Dobra, wyjdź i pokaż im dach, bo dach jest najlepszy. Tylko nie wyleć w ten. Dobra, tu i stój, i stój, i patrz.
O.
Coś ty mi zrobił z, z moją świątynią.
Kiedy to się stało?
Coś ty mi zrobił świątynią.
Przepraszamy, pokażemy wam ją od tyłu.
Od tyłu, bo on mi zniszczył świątynię. Coś ty mi zrobił.
Tada, tada.
O tak, to wyglądam tak. No i fajnie, dobra.
A tak wygląda wysadzanie.
Nie, Łukasz, ja cię zabiję.
Juhu! Bom! Uwielbiam ten dźwięk. Zobaczcie, wysadzimy tamto.
Nie. To nie tutaj nie wysadzę.
Zobaczcie, lubicie robić dróżki z T N T?
Lepiej nie, bo to jest niebezpieczne, Łukasz. Ja mam pełno drogocennych rzeczy.
Owszem, lubię robić dróżki z T N T.
Ty nigdy nie robiłeś T N T dróżki.
Może nie robiłem.
Dobra, kończy nam się klipa, Łukasz.
W, y, na razie wyłączę.
Dobra.